Siemanko moi drodzy, witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie taką, jakby to powiedzieć, no konkretniejszą jazdę komarkiem. Pierwsza taka jazda testowa na asfalt, ponieważ ostatnie wszystkie moje jazdy, no to były tutaj po bruku jedynie co jeździłem. A dziś ładna pogoda, więc postanowiłem wyjechać na asfalt, zobaczyć, czy to w ogóle pojedzie, czy nie pojedzie, no bo tu wiadomo, ani się dobrze rozpędzić, ani nic. Wiadomo, zawsze trochę inaczej się jeździ na asfalcie. Dlatego też sprawdzi, zobaczymy, czy wrócę do domu na kołach, czy będę musiał go pchać do domu. No mam nadzieję, że na kołach wrócę. Eee, tu jak widzicie, no, ostatnio jakąś tam jazdę robiłem sobie tutaj pod domem. Niestety pękła mi osłona tu od łańcucha, łańcuch spadł, był za luźny. W ogóle to jest tutaj założony ten chiński łańcuch, nie polecam. Rozciągnął się bardzo mocno. <clears throat> Rozciągnął się tak mocno, że aż w sumie spadł i pękła osłona, rozwaliła mi tu tą plastikową osłonę, dlatego teraz jej nie mam. No ale to nam nie będzie przeszkadzało w jeździe, no bo co to ma do jazdy. No i w sumie co, no mam nadzieję, że też tych boczków tu, tego zamknięcia schowka nie pogubię, bo też nie mam tych śrub. Nie, po, nie powinno to spaść, także no co, zakładam kask i jedziemy na asfalt. Kurwa jego.
Więc po przejechanych pierwszych jakichś tam dwóch kilometrach i to jeszcze bez awarii, mogę powiedzieć, że najgorzej się nie jechało. Wiadomo, nie jest to demon prędkości, ale póki co bez awarii. Mam nadzieję, że tak zostanie do końca jazdy. E, ogólnie na pewno będzie do wymiany albo do regulacji tutaj ten aparat od zmiany biegów, ten automat, czy jak to się nazywa, ponieważ dwójka wyskakuje, ale nie zawsze. Czasem wyskakuje, czasem nie, ale dla pewności trzymam sobie nogą dwójeczkę. I jak jadę, to jeszcze czuję, że tyłem trochę buja, ale nie wiem, czy to jest krzywe koło, czy to jest gdzieś luz tutaj na wahaczu, może te tuleje, może coś, to jeszcze jest też do sprawdzenia, ale jest to do przyjęcia. No wiadomo, to jest Romet, to jest stary motor tutaj, no nie będzie wszystko chodziło jak w zegarku, ale myślę, że jak na Rometa to się dobrze śmiga, wiadomo, mógłby być trochę szybszy, ale no jest jak jest, licznik działa. Nie wiem, czy to było widać na filmie. No i co, drogę tu mamy ładną, długą do przejechania, prostą, także nie ma co zwlekać. Jedziemy dalej, ładny asfalt tutaj. Jedziemy. Zobaczmy, czy ładnie też zapali, jedziemy.
Kupiłem Serometa, zapierdala jak kometa. Mówię tobie, to nie jest żadna tandeta. Jeżdżę nim wszędzie, gdzie tylko mnie poprowadzi. Chłopie, prawdziwy sprzęt na topie, o takim tylko marzyć. Podkręcam coś w nim i leci stówę na godzinę. Z prędkością światła mijam ciągłe linie. Ma dwa koła, nie brakuje też kierownicy. Lepiej idzie niż sportowy samochód Kubicy. Tylko zostawia po sobie ślad śmierdzącej spaliny. Piskam nim, ale brakuje tylko turbiny, bo to spalinowy napęd na własne nogi. Tylko ruszać w trasę i żyć tu szerokiej drogi. Romet z rynku, taką ma nazwę ten sprzęcik. Siadam na niego i już należą do mnie wszystkie zakręty. Jestem w niebo wzięty, kiedy wstanę rano i mam go przed oczyma. Kocham go, kiedy jadę, to mnie nikt nie zatrzyma. Mogę nawet jeździć bez rąk, tato mnie nauczył. To Mardok, jak to Mardok, do tego się skusił. Parę razy się wyjebał, ale dałem mu do zrozumienia. Z rękami czy bez rąk i tak to nic nie zmienia.
Parę, parę razy się wyjebał, ale dało mu do zrozumienia, z rękami czy bez rąk i tak to nic nie zmienia, nie zmienia, nie zmienia. Mam romet, zajebisty sprzęcik, romet, i czuję się w niebo wzięty romet, nim ścinam zakręty romet, duży rowerek.
No i jak widzieliście, w miarę się lata tym sprzętem, tak jak już mówiłem, nie jest to demon prędkości, ale jak na komarka, no wiadomo, tak się jeździ komarkiem, stary motor. Tutaj latałem sobie tylko gdzieś w pobliżu domu, nigdzie daleko nie chciałem jechać, w razie coś by się stało, ale póki co nic się nie stało, także odpukać fajnie, bez żadnych awarii, oby jak najdłużej. Wiadomo, nie ma też co połować tego silnika, no trzeba by dotrzeć trochę ten tłok. Jeszcze do zrobienia mam kilka rzeczy, do kolonku uszczelnić, bo nie uszczelniłem tutaj śruby, tak jak mówiłem, no i zobaczyć, co to tam się dzieje, że to koło tak z tyłu bije, nie wiem, czy to koło, czy wahacz. Także no co, sami, sami ocencie, czy wam się Romet tam podoba, czy nie. Po asfalcie wam powiem, że to jest w ogóle, że po asfalcie wam powiem, że to jest zupełnie inna jazda niż po tym bruku, jak jeżdżę. A, no i te biegi jeszcze też muszę zobaczyć. Może bym sobie gdzieś dalej dzisiaj pojechał, ale męczące jest tak jechać i trzymać tą nóżkę od biegów w górze. Także jak to zrobię, to pojedziemy gdzieś dalej. Dzisiaj zrobiłem, nie wiem, z dziesięć dwanaście kilometrów. Tu licznik pokazuje, że dwadzieścia, ale coś tam już było najechane. Myślę, że takie dziesięć to na pewno zrobiłem. Także no co, co tu więcej mówić, no tak wyglądała jazda. Jeżeli filmik wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję, będę się z tego bardzo cieszył. Przypominam, że na pięćset subskrypcji robię konkurs. Jakbyście chcieli więcej filmików z tym Rometem, piszcie w komentarzach, będę wtedy tego więcej nagrywał. A na dzisiaj to już wszystko, także trzymajcie się i do następnego, cześć!